Mężczyzną, która ma dzieci ze sobą, nie z sąsiadem. Dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękuję. Proszę, żebyśmy poszukali jednak odpowiedzi na pytanie ważne. Na pytanie ważne, na które do tej pory odpowiedzi nie mamy. W oparciu o jakie fakty mamy tworzyć prawo?
To może ja powiem, bo boję się, że rzeczywiście, że wpadliśmy w pewną pułapkę tutaj i że w swojej retoryce prowadzącej do pewnych takich facecji o dzieciach, prawda, zrodzonych z dziadkiem, babcią i tak dalej, pan redaktor Terlikowski niebezpiecznie zbliża się do żarcików na temat homoseksualistów, w których może paść słowo zoofilia, koza i tak dalej, więc
Bardzo proszę. Ja będę wdzięczna za odpowiedź jednak na pytanie.
proponuję, żebyśmy uniknęli jednak tego wątku, podobnie jak wątku tego, czy godne szacunku postanowienia pana redaktora Terlikowskiego o niekorzystaniu nigdy z instytucji rozwodu, czy powinien również jako obywatel narzucać to innym.
Bardzo proszę, żeby przejść.
Natomiast wracając do pani pytania, pojawia się tutaj problem, czy kwestia prawa naturalnego.
Dziękuję.
Coś, co powiedział pan, co również wcześniej padło, zanim te barokowe porywy retoryki na temat homoseksualizmu zostały wypowiedziane przez pana redaktora Terlikowskiego. Ja się tutaj... I to jest rzeczywiście pytanie, to jest kwestia, która jest związana z pani pytaniem. Na czym właściwie mają opierać się konstytucje, prawa ludzkie i tak dalej. Otóż ja się bardzo boję właśnie takiej odpowiedzi, która wskazuje na prawo naturalne. Bo prawo naturalne jest prawem Stwórcy, prawem boskim, ale odczytywanym przez ludzi. Ludzi, którzy są omylni, którzy są niedoskonali i którzy mogą się różnić w swoich interpretacjach tego, czego wymaga albo Stwórca, albo natura, albo oczywisty porządek losu i tak dalej. W związku z tym, jeżeli ktoś mi mówi, że ja w imię prawa naturalnego będę ignorował, czy nie będę respektował prawa tworzonego demokratycznie w państwie, to znaczy, że ta osoba mi mówi, moje poglądy na moralność mają przeważać nad twoimi. To znaczy, ja mam lepszy wgląd w tę prawdziwą moralność, która pozwoli mi narzucić tobie swoje przekonania w postaci prawa. Otóż, tak jak ja nie chcę dla siebie mieć silniejszego głosu jako obywatel, nie mam żadnego, ale to żadnego powodu, aby na przykład panu redaktorowi Terlikowskiemu przyznać przywilej silniejszego głosu, czy lepszego wglądu w moralność prawdziwą, którą zechcę nazwać prawem naturalnym. I dlatego odwołanie się do prawa naturalnego może być dobre, gdy mówimy o własnej moralności, o własnych wyborach etycznych, ale gdy mówimy o uzasadnieniu przymusu wobec innych, otwiera się droga dla szalenie niebezpiecznego autorytaryzmu.
Dziękuję serdecznie. Proszę jednak powiedzieć, jeśli spróbujemy poszukać odpowiedzi, czy rzeczywiście nie tą drogą? Jeśli nie ta droga, to jaka droga w kształtowaniu prawa, prawodawstwa?
Bardzo proszę.
Przepraszam. No tutaj, no nie wiem, tutaj przedstawiał pan profesor bardzo określoną koncepcję. On mówił o niebezpieczeństwie prawa naturalnego. A nie wiem, czy... Oczywiście ludzie są omylni, oczywiście my prawo naturalne implikujemy z ładu, ale chciałem zwrócić uwagę, że istnieją to ciekawe takie systemy, właśnie angielski choćby system, gdzie właściwie prawo stanowione, no jakaś ono tam istnieje, ale jednak w bardzo ograniczonym sensie. I sędziowie tam podchodzą do tego w ten sposób, że właśnie oni odkrywają to prawo, implikują go z konkretnych, z doświadczeń tejże wspólnoty. I więc jest problem. Doskonale wiemy, że taki pozytywizm prawniczy, który mówił, że prawo to jest prawo stanowione, no prowadził do strasznych konsekwencji. Myśmy go zakwestionowali. My jako cywilizacja. No, proces norymberski był zakwestionowaniem czegoś takiego. I nie tylko tenże proces norymberski. My w tej chwili, te instytucje europejskie na przykład, bardzo często, które tworzą ten do sądzenia zbrodni rozmaitych, są właśnie tego przykładem. Że one sobie się nie liczą z prawem stanowionym, gdzie na przykład prawda, banda jakichś ponurych facetów ustanawia sobie jakieś tam prawa, które pozwalają im likwidować jakieś grupy społeczne czy narodowościowe. A więc jeżeli, no, pojawiają się dylematy, a więc prawo stanowi, pozytywizm prawniczy jest ślepym zaułkiem. Co nie znaczy, że odpowiedź jest prosta i jednoznaczna. Nic w rzeczywistości ludzkiej nie jest proste i jednoznaczne, ale z tego wynika, no, że istnieje coś. Właśnie istnieje to prawo naturalne, czyli istnieje pewien ład. Nie musimy mówić, że jest to wywiedzione, nie musi to być wywiedzione bezpośrednio z religii, chociaż tak naprawdę istnieją definicje <laughs> teoretycy religii, którzy stwierdzają, że uznanie istnienia ładu świata jest już właśnie religijną koncepcją. Dlatego, że to doświadczenie takie bezpośrednie, zwykłe nam tego nie daje. Ale wracając do tego problemu z prawem, no to mamy przecież już tradycyjne, że u podstaw prawa musi leżeć idea sprawiedliwości, która znowu, my mamy tą ideę, tą intuicję my mamy. Oczywiście nam ją bardzo trudno sformułować tak prosto, ale mamy dużo ostrzej na zasadzie negacji. My czujemy niesprawiedliwość. Dużo ostrzej czujemy niesprawiedliwość, wtedy wiemy, że coś jest niesprawiedliwe, prawda? A więc istnieje ta idea sprawiedliwości. Bez tej idei sprawiedliwości to jakikolwiek ład przestaje mieć sens. To święty Augustyn mówił, że banda zbójców, która ustawia jakieś prawa, to nie jest państwo i to nie jest prawo. Ja się zgadzam z profesorem Sadurskim, że to nie jest sprawa oczywista, ale tylko, że no, jeżeli zakwestionujemy prawo naturalne, to z czego będziemy wnosić to? Bo może mówić ewolucyjnie z historii, ale jeżeli ewolucyjnie z historii, czy to tu nie zaczynamy się pojawiać koncepcja inna, wyrzucona drzwiami, wraca oknem prawa naturalnego, który my odkrywamy z czasem?
No myślę, że my musimy być dość precyzyjni co do stosowanych pojęć, bo jeżeli będziemy rozumieć prawo naturalne, co jest uprawnioną definicją, bo definicje tego typu są do pewnego stopnia arbitralne, jako na przykład rodzaj tworzenia prawa taki jak tradycyjnie w Wielkiej Brytanii common law, czyli prawo tworzone ewolucyjnie przez sędziów, ale sędziów przecież odwołujących się właśnie do własnego poczucia sprawiedliwości, niekoniecznie do odczytywania woli Stwórcy albo prawideł wpisanych w naturę świata. Albo, co jest również uprawnione, prawa w sensie prawa zwyczajowego, to znaczy pewnych przekonań moralnych w społeczeństwie o tym, jakie są obowiązki względem innych i jakie powinny być granice przymusu społecznego wobec innych. To ja się z tym absolutnie zgadzam. Oczywiście legislacja, ustawodawstwo jest tylko jednym i prawdopodobnie trochę mniej doskonałym źródłem prawa w historii prawa i w historii ludzkości. Natomiast ja użyłem pojęcia prawa naturalnego, mam wrażenie, w takim rozumieniu, jakie można było zrekonstruować w wypowiedzi redaktora Terlikowskiego, a w każdym razie w rozumieniu, które jest szalenie istotne. To znaczy, gdy ktoś mi mówi, ja wiem, jaka tu jest prawdziwa reguła, która tym powinna rządzić, chociaż inni się z tym nie zgadzają, bo ja mam lepszy wgląd dzięki mojej wierze, albo dzięki mojej wiedzy, albo dzięki jakimś kompetencjom naukowym, filozoficznym i tak dalej. Ja wiem lepiej niż ty. W związku z tym, bez względu na to, co społeczeństwo postanowi, albo w formie ustawodawczej, albo w formie common law, albo w formie prawa zwyczajowego, moje prawo przeważy. Otóż ja tego typu podejście do prawa naturalnego odrzucam, dlatego że ono prowadzi do władzy mniejszości, jakkolwiek ta mniejszość by się nie konstytuowała czy określiła, nad innymi ludźmi i w związku z tym prowadzi do nierówności.
Na czym więc ma polegać dobry rozdział Kościoła od państwa?
To znaczy, bo pan profesor mówi, że to prowadzi do władzy mniejszości nad większością, natomiast jak prowadzi coś do władzy większości nad mniejszością, to wtedy jest dobrze. No to nie wiem, czy jest dobrze. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja nigdzie nie mówiłem, że moja niezgoda na jakieś prawo oznacza, że ja się wyłączam z jurysdykcji prawniczej. Nie, nie wyłączam się, nie mogę się wyłączyć. Funkcjonuję na terenie pewnego państwa i wiem, że jeśli decyduję się powiedzieć nie, to to państwo albo gromada zbójców może mnie za to ukarać. I ja mogę ponieść konsekwencje.
I to jest oczywiste. Tomasz Morus, mówiąc nie złemu prawu, poniósł konsekwencje, obcięto mu głowę. Prosił tylko, żeby brodę zostawiono. To jest jedna rzecz.